Przywódca Chin, on wewnętrznie czuje, że Chiny triumfują. Chce doprowadzić do sytuacji, żeby tak naprawdę poniżyć Stany Zjednoczone, sprowadzić je do roli petenta, żeby doszło tak naprawdę do rozmowy Stany Zjednoczone kontra Rosja, a decydentem w tych rozmowach będą Chiny. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza z Człuchowa, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą przywódcy Chin. Wybaczcie mi, ale ja nie będę sobie łamał języka i wymawiał pełnego jego nazwiska, tak? Wiem, jak się nazywa, ale nie ma sensu tutaj do tego filmu, po prostu w skrócie będziemy mówić przywódca Chin. No i tutaj jasnowidz Jackowski dokonał właśnie wizji przepowiedni, jeśli chodzi o przywódcę Chin, co praktycznie planuje ten przywódca, ale co on myśli wewnętrznie, bo to, co on robi, tak, że spotyka się z Putinem, to jest jedna sprawa, tak, to wszyscy widzimy, no ale przecież nie wiemy, czy to nie jest efekt gry politycznej, zagrywki, praktycznie zasłona dymna i tak dalej. Natomiast według jasnowidza Jackowskiego, że przywódca Chin, on praktycznie czuć z niego triumf, wewnętrznie czuje, że Chiny triumfują. To jest oczywiście wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego na podstawie zdjęcia. My nie wiemy, czy tak rzeczywiście jest, czy tak będzie, tak? I ważne jest tutaj, że tu chodzi o wizję dotyczącą polityka, nie, no też jako człowieka, tak? No bo tam triumfować to może po prostu każdy człowiek, tak? Ktoś powie, nie wiem, ktoś kupi sobie samochód używany albo rower nowy i powie, że czuje się zwycięzcą, triumfuje. Chodzi o patrzenie praktycznie na polityka, na człowieka, na przywódcę, tak, przez pryzmat po prostu tutaj tego, co on wewnętrznie myśli, ale w kontekście polityki, a nie tego po prostu jakby w jego relacjach prywatnych, osobistych. To jest bardzo ważna sprawa. No więc przywódca chiński, czuć z niego triumf, to mówi jasnowidz Jackowski, że Chiny tak naprawdę chcą na swój sposób poniżyć Stany Zjednoczone. Co to znaczy? A więc Chiny chcą doprowadzić, znaczy czekają, żeby doszło do rozmów właśnie Stany Zjednoczone kontra Rosja w związku z tym, co się dzieje na świecie. Może Chiny nawet nie chcą do tego doprowadzić, tylko Chiny będą się po prostu temu bacznie przyglądać, tak, no bo Chiny nie muszą zabiegać o to, żeby doszło do po prostu porozumienia czy rozmów pomiędzy Chinami a pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi, tak? Chińczycy powiedzą, a co to ich obchodzi po prostu, tak? Natomiast tak, tutaj Chińczycy właśnie, gdyby doszło do tych rozmów, chcą być decydentem, Chiny chcą być decydentem, a petentem praktycznie będą Stany Zjednoczone. No i to jest jakby szokująca sprawa, jeśli chodzi o kwestie polityczne, no bo to z reguły dzisiaj Stany Zjednoczone, tak, jak gdzieś jadą, to mówią, no misja rozjemcza, misja stabilizacyjna, jadą zaprowadzić pokój, a następnie będą po prostu pomagać, tak, budować tam jakąś demokrację i tak dalej, to no a tutaj inna sytuacja, tak, tutaj będzie rozmowa dwóch stron, a decydentem będzie strona chińska, tak, strona amerykańska, strona rosyjska będzie musiała się zapytać, czy Chińczycy na przykład na to się zgadzają, czy tak może wyglądać kwestia na przykład granic, porządku później światowego, no a Chińczycy będą musieli po prostu klepnąć, tak? Tylko ktoś powie, no a czemu mieliby to Chińczycy klepnąć, tak? No bo te dwie strony mogą się nie dogadywać, a właśnie tutaj może wejść po prostu do gry, mogą wejść Chińczycy i powiedzą, a jednak ma być i tak trochę po stronie tej rosyjskiej, po stronie na przykład stronie amerykańskiej, a może trochę więcej po stronie rosyjskiej i tak dalej. No i wiadomo, że jedna z tych stron, wtedy strony muszą zaakceptować jakieś rozwiązanie, tak? Gdyby na przykład doszło do konfliktu, a już na przykład ma miejsce wojna gospodarcza, wojna ekonomiczna, tak? No i teraz tak, tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że mamy w ten sposób do czynienia z odwróceniem roli na świecie, jeśli chodzi o sytuację dotyczącą Stanów Zjednoczonych, że Stany Zjednoczone tak naprawdę ich pozycja polityczna jest marginalna teraz, tak, na świecie. Oczywiście w niektórych regionach nadal jest silna, mocna, tak? Jak tutaj przyjedzie przywódca ze Stanów Zjednoczonych, to przecież po prostu w Polsce to wszyscy praktycznie padają, tak? Politycy na kolana, co tylko Amerykanie dadzą, co powiedzą, wszystko to jest święte, tak? No oczywiście trochę po prostu przejaskrawiam, bo nie wszyscy tak myślą, no ale takie jest często myślenie, tak? Tak wiele osób na przykład myśli, że wszystko co zagraniczne to jest lepsze, po prostu jak tylko coś się nazywa, że zagraniczne, ja słyszałem nawet taki po prostu jest patent, podobno niektóre firmy robią w Polsce, że pewne produkty, które są z Niemiec, już nie będę mówił konkretnie o które chodzi, ale wszyscy chyba kojarzymy, mamy pewne po prostu tak przeświadczenie w Polsce, że pewne produkty, no najczęściej chemia, tak, którą my używamy każdego dnia, są wyższej jakości, tak, te produkty z Niemiec niż te, które są produkowane w Polsce. Co jest oczywiście błędne i mylne, bo te same firmy niemieckie działają też po prostu w Polsce i często na przykład producenci podnoszą ceny tych produktów, bazując tylko na naszym przeświadczeniu, a patrząc na skład, wcale ten skład nie jest lepszy, a czasem jest gorszy niż skład po prostu ich polskich odpowiedników, tak? <laughs> Czyli tak to po prostu wygląda rzeczywiście, tak? No, miejmy nadzieję, że tych przypadków jest jak najmniej, no, odpowiednie są instytucje do tego, żeby to kontrolowały, tak, Urząd Ochrony Konkurencji, Konsumenta i tak dalej. Natomiast tak, Tutaj Chiny, jeśli chodzi o takie rozgrywki, to Chiny Bliskim Wschodem ogrywają Stany Zjednoczone. Chiny Bliskim Wschodem ograły Stany Zjednoczone, tak? Tym, co po prostu się dzieje rozgrywką tutaj polityczną, gospodarczą, ekonomiczną, jeśli chodzi o Bliski Wschód. No i też ta kwestia, to co mówi Jasnowidz Jackowski, że praktycznie Chiny rozciągają parasol bezpieczeństwa nad krajami arabskimi i chcą zacieśniać współpracę, tak? Być może to nie jest takie oficjalne, jeszcze nie ma takiej współpracy, ale tak samo na przykład kwestia wpływów, jeśli chodzi o Arabię Saudyjską, że Chińczycy chcą mieć tam po prostu większy wpływ niż Amerykanie, co na pewno jest dosyć zaskakujące, tak? No bo to Amerykanie chcieli mieć, znaczy ja też nie lubię takiego stwierdzenia, jeśli chodzi o Arabię Saudyjską, tak? Arabia Saudyjska to nie jest po prostu jakiś tutaj kraj, który sobie nie da rady. Natomiast chodzi po prostu jakby o kontrahenta, czy po prostu partnera do współpracy gospodarczej, tak? Bardziej tutaj kwestia tego typu, tak? Wiadomo, że no Arabia Saudyjska po prostu wybiera sobie pewne państwa, z którymi mocniej lub słabiej współpracuje. Tu była kwestia właśnie tego, żeby tak, że Amerykanie z reguły byli praktycznie tym wyborem numer jeden, a teraz to Chińczycy są tym wyborem numer jeden, tak, a Amerykanie będą po prostu spychani na dalszy praktycznie plan. Czyli tak miałaby wyglądać ta sytuacja, jeśli chodzi o, tak miałaby wyglądać właśnie ta sytuacja, jeśli chodzi o te dwa państwa, tak? Czyli praktycznie no, takie wpływy, można powiedzieć, w jakiś sposób polityczne. Wiadomo, że no, Arabia Saudyjska sama o sobie decyduje, no ale chodzi o współpracę, tak? No bo Arabia Saudyjska należy do krajów, które zajmują się wydobyciem ropy, a więc OPEC. Arabia Saudyjska po prostu tutaj tak, wiadomo też zaciskała tą współpracę na przestrzeni lat, ostatnich lat zaciskała tą współpracę na linii Arabia Saudyjska, Stany Zjednoczone, a dzisiaj bardziej kierują się w kierunku właśnie strony chińskiej, bo Chińczycy mają po prostu im deklarować po prostu parasol bezpieczeństwa, chociaż i tak te państwa arabskie się spokojnie same obronią, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.